Na boisku numer 3 2-1 dla drużyny Młode Jastrzębie Warszawa.
Nie daj, nie daj! Wiktor, nie daj! Alicja, środek! Alicja, przykryj środek!
Piłka jest auty dla niebieskich, proszę.
Przykryj teraz! Kryjemy, Wiktor! Klaudia, wyjdź trochę z bramki. Mucha!
Rączki, rączki, puszczamy. Proszę, tu można, można.
Od razu ręka Mucha. Już! I ręka Mucha! Jest Mucha, przejdzie ją! Dawaj, dawaj, Mucha! Uderz!
Na boisku numer 1 rozpoczęła się już ósma kolejka rozgrywek. Mierzą się ze sobą dwie drużyny w strojach niebieskich. Drużyna Szydłowiec, natomiast w strojach szarych MUKS Praga Warszawa.
Mucha do siebie! Kinga do środka. Wracaj! Wiktor, kryj! Klaudia, zostaw!
Na boisku numer 2 kolejny mecz już ósmej kolejki. Mierzą się ze sobą drużyny NUR oraz UKS Ząbkovia Ząbki.
Nie do tyłu! Dawaj do niej! Wiktor, ustaw nogę! Kryjemy! Alicja! Mucha do przodu! Wiktor, obudź się w końcu! Kryjemy! Kinga do środka! Tam za Wiktora! Już graj długą piłkę! Już! Nogą! Nogą! Jest Mucha! Alicja, bieg!
Comeback na Santiago Bernabeu. Samba! Santiago Bernabeu.
Ruszcie się, bo już gramy. Wróćcie, właśnie.
Odejdź, mała! Mała! Daj mu! Wiktor, już się do środka, do Kinga. Alicja, do przodu, Mucha, między nimi stań. Mucha, między Miejsca! Osób! Jeszcze do przodu! Wiktor, bliżej! Kinga do środka! Dawaj mała, dawaj mała! Kinga pierwsza, pierwsza! Dobrze jest! Wiktor, wracaj, wracaj! Bierz piłę i rzucaj! Czekaj, Mucha! Jeszcze, jeszcze! Nie daj, nie daj! Wiktor do środka! Kinga jest! Kinga jest! Kinga jest! Wiktor! Wiktor! Nie śpij!
Na boisku numer 1 słyszeliśmy przed momentem wzmożony doping kibiców. Jestem ciekaw, w której drużynie są to kibice.
Kinga! Atakuj ją tam!
MUKS Praga Warszawa. Ale moi drodzy, do uderzenia są bębenki. Macie bębenki ze sobą? Albo bębny? Obawiam się, że te banery mogą takiego dopingu nie wytrzymać.
Żyjemy! Wiktor! Uderz! Wiktor! Zostaw to, Mucha! Zostaw to!
Ej, daj Patrycja piłkę.
Mała do siebie! Mała! Kinga, zostaw to i do siebie wracaj!
Część zawodników już widziało pewnie te piękne puchary, które tam gdzieś na boku są przygotowane dla zwycięzców. Naprawdę, naprawdę warto jeszcze włożyć te ostatnie sił, aby otrzymać taki piękny puchar. Pierwsze miejsca, pierwsze drużyny, które zajmą pierwsze miejsca, już w przyszłym tygodniu pojadą do Warszawy, gdzie będą miały okazję zmierzyć się w finałach krajowych w drugim turnieju o Puchar Premiera Donalda Tuska.
Już, Alicja, ręką, szybciej!
I piękna bramka drużyny MUKS Praga Warszawa. Jaki to już wynik? Ale ci kibice są zapaleni. Moi drodzy, moi drodzy, pamiętajmy o tych banerach. Niech one wytrzymają do końca turnieju.
I druga strona.
I mało brakowało, abyśmy byli świadkami kolejnej bramki MUKS Praga Warszawa.
Aj.
Mnie się wydaje, że dziewczyny tak dobrze grają nie tylko przez wyszkolenie techniczne, ale również, że mają tak wspaniałych kibiców, prawda? Macham kibicom! Ale mam pytanie, moi drodzy, jesteście tylko z Warszawy czy z Pragi też ktoś przyjechał?
Dawaj, Alicja, dawaj do
Też są z Pragi. To po czesku poproszę parę słów.
Jedź, jedź, Alicja, jedź teraz, piłki ją! I uderz! Dawaj, Kinga! Wracaj do krycia! Kryjemy, Alicja, cofnij!
Na boisku numer 2 walkę toczą drużyny NUR oraz UKS Ząbkovia Ząbki. Jaki tutaj mamy wynik?
Mucha! A już!
Póki co remisowo 0-0. Biegnę na boisko numer 3.
Klaudia! Piękna gra!
Na boisku numer 3 trwa jeszcze siódma kolejka rozgrywek. Mierzą się ze sobą drużyny Młode Jastrzębie Warszawa oraz PSP Jednorożec.
Uderz! Mała! Mała, podaj już pierwszy raz. Wiktor! Szybciej gram! Kryjemy teraz, Mucha, podejdź! Mucha, podejdź!
Na boisku numer 3 Młode Jastrzębie Warszawa prowadzą 3-1.
Jedź, jedź, sama! Sama i uderz! Wracaj! Wracaj! Zostaw, zostaw, zostaw. Wiktor, kryją! Kryją! Po linii. Plecy masz. Pierwsza, Wiktor! Pierwsza! Wiktor! Wiktor! Zostaw to! Biegaj, Mucha!
Wracaj! Kinga do niej! Kinga do niej! Już Kinga tu chodź! Kinga tu chodź! Graj z nią! Graj! Mocno!
Moi drodzy, na boisku numer 4 rozpoczyna się pierwszy mecz półfinałowy drużyn Baboszewo i Zielonka.
Do niej! Wykop!
Na boisku numer 3 usłyszeliśmy ostatni gwizdek meczu drużyn Młode Jastrzębie Warszawa oraz PSP Jednorożec.